Yo, what's up, kosmici? Z tej strony Alien, witam was z ekipką, jest Gimper, jest Mandzio, jest Admiros i gramy w Move or Die.
Witam, witam.
Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, cześć.
Jesteśmy podzieleni na dwie drużyny, ze mną jest Gimper, e, natomiast Mandzio jest z Admirosem, więc walczmy. E, mam nadzieję, Tomku, że nie będziesz beznadziejny, jak zawsze. A nie, przepraszam, to Admiros.
<laughs>
Co ty? Ja
Ho, ho,
Witam.
Yy,
ho, ho.
tutaj dobre
ja?
Dawaj
O
morale buduję w drużynie.
koc, dawaj wrogo twarz i dawaj
nie.
Czekaj, spadające...
e, w czym jeszcze go ich zniszczymy.
Ta zniewaga
Dawaj.
Wyścig, dobra.
Alien wymaga tego, że wygramy na twoim
Szaleństwo barw.
Syczące piętro, okej, okej.
odcinku.
Spoko, możecie wygrać, jeśli wam się uda.
No i to zrobimy.
Dzięki Alien za morale, to zawsze dobrze.
W takim razie... <clears throat>
Wiesz co, Alien, jak ja jestem beznadziejny, to zawsze byłeś chujowy i przykro mi, że jestem z tobą w drużynie.
Ale, ale halo, Tomku! Ale, ale halo, Tomku, ja powiedziałem, że nie, że to Admiros jednak.
Dobrze, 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 dobrze. Tak, tak, tak.
No nie wiem, nie
Jasne.
Teraz.
wiem.
Dobra, ja bym wziął, a, poczekaj.
O nie.
Kurde, nie wiem, y, jetpack. <clears throat> Tak, jetpack, jetpack,
Jetpack.
Okej.
aby latać, więc...
Przytrzymaj A, co to jest za klawisz?
Y, oj, nie mam pojęcia, ja gram na padzie.
Okej.
I chyba też masz pada podłączonego.
Okej, dobrze, walczymy, syczące piętro, uuu, y, halo, to jest bardzo niefajny tryb,
Spokojnie.
Spoko.
stwierdzam.
Spokojnie.
O!
O chuj.
Latamy! No ja!
O nie.
Ładnie, obydwie sowy wytrwały.
No.
To nie tak, że tylko jedna, tylko
O nie. Dobra, ja
Ciekawe.
obydwie.
zaraz sobie przypomnę, spokojnie, Alien.
Ciekawe, dobrze, dobrze, ja, ja wierzę w ciebie, Tomku, więc myślę, że damy
Dawaj, sowa
Dobrze, ja wierzę.
sobie radę.
Admirosa.
Wroga twarz, okej.
Ojej, wroga twarz, no dobra, niech będzie. Okej, niech oni się tu straszą.
O nie. Dajesz Admirosa.
Jest!
O
Oj, oj,
Mamy to!
nie,
oj.
Okej.
kurde. No nie udało się.
Mamy to, pięknie. Tym razem
Dobrze, głupie sowy.
Wyrównali. Ale ekipa sprzątająca, w tym jesteśmy specjalistami,
runda nasza.
Tak.
Admiros.
Oj, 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 oj,
W
Nie, no ekipa
tu trzeba, tu
szczególności ja.
sprzątająca, no to absolutnie wygramy.
trzeba od razu zamiatać jak najwięcej. Tylko pamiętaj o bieganiu, Tomku, bo to ważne.
Pamiętam, pamiętam. Ja właśnie zapominam najbardziej, żeby biegać.
Dobra.
To jest tak dziwne, ale, ale tak jest.
Oj.
Dobra, jeszcze tutaj na dół.
Dobra, czy, czy my to mamy?
Tu jeszcze brudno jest i tutaj
Czy my to mamy?
No jest tak...
troszkę.
Ciężko jest coś znaleźć.
Ojejku, zieloni. Zieloni niestety.
Dobra, mamy to, mamy to.
Wygraliśmy to. No, ekipa
Okej.
Pozamiatali.
Mówiłem, że to jest nasza specjalność,
sprzątająca to jest ogólnie mój.
Ale taka nieduża
Admirosie.
Tak.
różnica.
O, szaleństwo barw to jest również nasza specjalność, Admirosie.
Tak, zdecydowanie.
Oj, oj, oj. Dobra, tutaj, e, tu jest...
Spokojnie. Ja bym się absolutnie nie martwił.
Patrzcie na to.
Tak.
Dobra, Mandziu, weź może górę albo...
Dobra, dobra, no to się zajmuj do tego. Ja im w ogóle nie oddam tej góry.
Dobra.
Patrz.
Wiesz co?
Oni chodzą obok siebie, więc...
I widzisz?
Czekaj, tu trzeba innej taktyki troszeczkę, Tomku, bo oni nam za
Cała jest nasza góra.
No trzeba się podzielić tak jak oni.
zamiatają, tak, ostro nam zamiatają. O, damy radę, damy radę chyba.
Oj,
Nie damy?
Nie no mowa.
chyba nie, nie, nie.
Jest!
No, idealnie.
Okej, no proszę,
Haha!
Dali radę.
specjalność taka wasza. Pięknie, szkielety
Tak jest.
Ale lud gra, to jest Aliena, to jest Aliena, ale myślę, że może nam się udać.
jak zwykle lepsze.
Ludgra.
Może wam się udać, to prawda. Dobrze, zobaczmy. My jesteśmy tutaj.
Wszystko zależy od farta tutaj. Tak, stójmy pomiędzy, okej.
Okej.
O nie.
Dobra, mamy to.
Bierz, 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 Admirosie.
O, tak, tak, tak.
Ojejku, ja się przeteleportowałem. No dobra, to może nie jest głupi pomysł.
Idź tam, idź tam to zbieraj.
Idę, idę. Dobra, ty drugą, drugą, drugą.
Ja z tej strony będę łapał.
Dobra, mamy to, pięknie.
O, dobrze, wszystko dla ciebie powinno być, Admirosie.
Pięknie.
Dobra.
Zbieramy, zbieramy.
Tak, zbieraj tam szybciutko.
Ja ich tu poblokuję troszkę.
Ja tam idę zbierać.
Dobra.
O, tak.
Okej.
Dobra, ja go blokuję. Blokowałem go trochę.
Dobra, oni się tam niech blokują.
Gdzie tam blokowałeś?
Dobra.
O, dobra, tu pięknie lód zbieramy.
Łapy, pięknie. Kradną mi! Kradną mi!
Idę wrzucać.
Nie!
Idę wrzucać.
Dobra, wrzucaj, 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 wrzucaj.
Wrzucaj, wrzucaj, teraz
Bo
Dobra, wracamy,
ty.
teraz, teraz.
wracamy.
Wrzucam, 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 ale
Ja, mu, ja ich trochę
Do końca, do końca.
zajebiście, stary.
ukradłem, ja ich trochę ukradłem.
Spokojnie, spokojnie.
O, stary, wy wygrywamy, wygrywamy.
Zbieramy, zbieramy, zbieramy tu.
Mamy to, mamy to, mamy to.
Mamy to.
Musimy to mieć, musimy to mieć, patrz.
Wrzucamy, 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 wrzucamy.
Zepchnął mnie! Nie!
Nie, zajebiście,
O nie.
Jak?
zajebiście, mordo, dokładnie tak.
Minimalnie, kurde.
Ej!
O, dobra, teraz hops, to jest nasz Admiros.
Od kiedy można spychać?
Od zawsze.
Ty, ty dziadu jeden. Nie wierzę.
Widzisz, mówili, że jestem słaby, to teraz
Jesteś słaby bardzo.
Dobrze, Admiros. O, to było niezłe.
Dobra, prawie, siadło.
prawie, prawie.
Podsiadło.
A, tu ja mam.
Dobra, o, pięknie Admiros mu odebrałeś.
O,
B!
Piękna robota.
wsadzili, mają pierwszy wsad. Dobra. Mam, mam gałę.
O nie, jak odebrał mi. Dobra, mają to.
Jest, pięknie.
Poszło!
Oj.
Pięknie, pięknie, pięknie. Patrz, jakie wsady trzaskają.
Nice.
O!
Dobrze, Mandziu.
No, wszystko dzięki jetpackom.
No, jestem na dole, o kurde.
O nie!
Dobra, dawaj, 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 mamy
O!
O nie, wybuchłem, musisz dać radę,
to. Damy radę.
Nie!
Admirosie.
To musi być nasza runda.
Dobrze, dobrze.
O!
O nie.
Dawaj, wrzucaj. Nie!
Kurwa!
Dobrze, dobrze. Blokuj, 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 blokuj.
No! Co ja zrobiłem?
Dawaj, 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 dawaj!
Blokuj swoim ciałem, blokuj swoim ciałem.
O!
Aj, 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 zepsułem.
A!
O!
Pięknie, Admirosie.
To było hardkorowe, ale się udało.
Moja wina. Moja wina tutaj była, niestety.
Pogoń za koroną, dobra, to jest do ogarnięcia.
<clears throat> Tak.
Jeden blokuje,
O.
Mutator.
będziemy musieli blokować drugiego. O, dobrze.
Dobra, teraz
Okej.
Czyżbym ja wybierał?
oni wybierają mutatory.
Nie, to jednak ja.
Nie, Mandzio wybierał. Dobra.
E, to bierzemy hardcora. To nie ogarnę.
Okej.
Uuu, Tomek, tu nie możesz teraz e, podskakiwać mocno, bo im, im...
Dobrze. Dobrze.
O kurde, jeszcze ten tryb. O ludzie.
Dobra.
O nie.
Bierz to, Admiros. Dobrze.
No to mają.
Ła,
Twoja,
Porobili.
Admiros, jak to zrobiłeś?
twoja!
Jak to zrobiłeś? Pięknie.
Porobili. <clears throat> No brawo, panowie, brawo.
No.
Oj, sorry. Dobra, przejmuję, przejmuję.
No, masz to, Admiros. O nie, ja wybuchłem, zatem nie wybuchnij tylko.
Brawo.
Tylko nie wybuchnij, już wygrałeś. O, pięknie go zmyliłeś, tak.
Dawaj go, Tomek!
Dobra, już wygrałeś.
Nie! Dobrze, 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 dobrze.
Już nie musisz za tym biegać, tylko przy...
Nie!
Co?
O. Co?
Jak?
Admirosie! Jak mogłeś umrzeć?
Nie!
Ej, ja, jakim cudem?
Po co? Kakao.
Nie!
Wow, jestem naprawdę pełen podziwu. Nie mam pojęcia, jakim cudem.
Za dużo skoków, to jest hardcore.
A to, a to nie ja zginąłem, nie?
Ajajajajaj, zginąłem.
A było tak pięknie.
Uważaj!
Nie, nigdy więcej już, już nigdy nie
O!
To oni.
podskoczę w tej grze.
Wybuchłem, lol.
Tak, oni to mają.
Tak, pamiętajcie, żeby chodzić.
A, bo cały czas jest hardcore, kurde, no tak.
To prawda, dopóki się nie zmieni mutator.
Dobra, Alien, ja biorę górę.
Dobra.
Dobra, skaczcie.
Możesz e, brać górę bezproblemowo. Ja się tu zajmuję dołem.
Ja też się zajmuję dołem.
Może być to bardzo ciekawe, szczerze mówiąc. Ej, no, halo. Proszę mnie tu nie ruszać.
Halo, halo.
Dobra, mamy to. Myślę, że mamy. Musimy mieć.
Myślę, że luz.
Nie! Zepsułem! Zep... Aj!
Tak!
No, jak pięknie w ostatniej chwili.
I co? O nie!
No nie.
Nie, dobrze.
Pięknie jak w ostatniej chwili to zrobiliście.
No, zepsułem
Dobrze, dobra, ekipa
Dobra,
troszeczkę na dole.
sprzątająca.
tutaj trzeba będzie uważać.
Tu trzeba będzie bardzo uważać, no.
Tak, to prawda.
O, duża mapa jest jeszcze na dodatek.
Dobra. Trzeba takie, wiesz co? E, te zwykłe miejsca, no to chyba porobione.
Mo, o chuj! No i dobra. No to raczej tak. Nie, to bardzo trudne jest. Ja dwa razy skoczyłem pod rząd i jest wybuch od razu.
Tak. No ten hardcore jakby nie patrzeć, no.
Tak.
O, też
Okej.
Nice.
wybucham, ale dobrze,
O.
Aha!
wygraliśmy i tak.
Pięknie.
Mm.
Wyścig.
Przycisnęli nas.
O, to może być ciekawe.
Wyścig, może będzie bardzo ciekawe. Team Green mógłby zostać woźnym.
Ciekawe, zobaczmy.
To po puncha dostaliście.
Dobrze, my tu widzę na spokojnie, tak jak trzeba, o to chodzi.
Czekaj, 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 czekaj.
Pomalutku, pomalutku.
A, niepotrzebnie to zrobiłeś, Admiros.
Dobra, oni tam zginą.
A, to skakanie.
A no tak, zapomniałem.
O!
No nie!
Remis.
Ale byłem najdalej.
<laughs>
Okej.
Ale macie pięć punktów.
Mm?
Dobra, loot grab.
Dwa skoki i, i śmierć.
Ciekawe. Loot grab. Tu nam dobrze poszło, teraz na pewno pójdzie jeszcze lepiej.
<laughs>
Ale nadal musimy być ostrożni.
Uważaj tutaj ze spadkiem.
To prawda, to prawda.
Dobra, moje.
Dobra, coś tam podłapałem.
Dobra.
Dobrze, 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 ja teraz tutaj łapię.
O nie, oj nie.
Dobra. Tu się trzeba wycwanić. Ojejku, dobra, może być i tak.
Dobra, jak ja będę po prostu ich brał.
Dobrze, dobrze, dobrze. O kurde.
Oni wrócili za wcześnie, leć tam, leć tam.
Też.
Dobra, ja lecę.
A, spadaj stąd.
A jak tu można na górę wskoczyć?
<laughs>
E, teleportem, teleporty masz takie, wiesz?
A jak on działa? Nie mogę go użyć.
E, na dole, na dole.
Chodź mnie.
O tutaj te takie ząbki, widzisz? Podskocz.
Dobra, Admirosie, już oddajemy.
Oni mają bardzo dużo. Kurde, mogą to wygrać.
Dobra.
Dawaj, o.
Nie, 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 nie wiedziałem, jak
O, o, o.
Admiros, nie w to,
teleportu użyć.
To nic, to nic.
nie w to, nie w to, nie w to, nie w to, nie w to!
Ja kradnę, ja kradnę, jest okej.
A, okej, dobrze, już się bałem.
No.
Zobacz.
No mają to.
Nie, nie, to jest jakby... Nie wiedziałem, jak
Nie rozumiem.
Oh god.
teleportu użyć.
A...
<laughs>
Okej.
Ja się zastanawiałem.
To jest jakby na...
Hmm. Zastanawiałem się, dlaczego nie dodaje mi, a ja stałem na twoim, czyli jednak trzeba być zawsze na
No.
O.
swoim. No dobra.
No. O, ja wybieram, nice.
Z, z czegoś możesz kraść, ale jak masz swoje, no to...
Confusion jest słabe.
Eee, V, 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 V.
V, V, V.
O,
Tak, tak.
Mhm.
to jest fajny trybik, więc tu już nie będziemy mieli problemu z tym hardcorem.
Tak, to nie będzie aż tak źle.
Tak, dobra.
Kops.
Chodź tutaj z tą piłką. What?
Wow,
Pięknie.
Witam.
Co to za szybka, szybka
dobrze.
Dobra, bierz to, Admiros.
akcja?
Podaj. O, ty jesteś
Bang.
Jak nas mucą?
wsad.
What the fuck?
<laughs>
Tomek, musimy się postarać.
Dobra, bierz to, Admiros i wsad.
To prawda.
O Jezu.
O.
Oj.
Dawaj.
Jest, mam.
Pięknie.
Dobra.
Coś jest?
Dobra, przyblokowałem troszeczkę. O, pięknie!
O nie, ale
Nie.
Jest!
mu dałem, ale mu dałem na wsad.
Dobrze.
I dobrze, ale dobrze, mamy bardzo dużą przewagę, bo dostaliśmy trzy punkty.
O, gdzie ja jestem? Jestem z tej strony, blokuj go!
Ja też nie wiem, gdzie jestem, no.
Jak mi przeteleportowało?
O.
Dobrze.
Dobra, Admiros, rzucaj.
Czekaj, którym? Ja jestem tym, dobra.
A!
Ajajaj.
O nie, w drugą stronę.
Dawaj, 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 uda się, uda się.
Jeszcze się uda.
Nie!
O nie, dobra, wygrali.
Nie.
<laughs> No dobra.
Nice! Jest. Ale was robili.
Ciężko, ciężko było, ale przyzwoicie.
Widzisz? Jakbyście się pojawiali na streamach i też byście ćwiczyli tutaj w drużynie, to też byliście by tak
Świetny
Pewnie tak.
zgrani.
argument, bo wcale nie chodzi o to, żeby po prostu trochę pograć w tę grę.
Pewnie tak.
Wcale nie, nie, jesteśmy zgrani po prostu.
Wroga twarz.
Oj, sorry, Admiros!
To!
<laughs> Przepraszam!
Nie!
Co tam się stało?
Okej.
Jeszcze nie!
Tu jest.
Co jest?
Ja, ej, jak?
<laughs> Ty
Pięknie! Team
Nie.
ducha!
Green.
Ty na ducha skoczyłeś.
Te duchy są głupie.
Głupie.
Ty duchy są bardzo głupie.
Bardzo głupie, prawda? Bardzo głupie te duchy. Ja nie wiem, strasznie głupie te duchy.
Jakie głupie te duchy. Dobra, tutaj to easy. Okej. Okay. O fuck, uważaj, uważaj,
Uaaaa!
Wow.
zapomniałem o tym, Admirosie.
Ja tak samo,
Ja nie myślałem, że oni o tym
O chuj!
kurczę.
Dobrze.
zapomną.
A, no tak.
Dobra. Easy.
Mają nas.
Ale to jest głupie.
Mają nas totalnie, stary.
No.
Jesteśmy robieni. Clean up crew, no tu może być ciekawie.
Clean up crew. Dobra, ja biorę prawą stronę.
Dobra.
No, czekaj, chyba może nam się udać. Wierzę tutaj akurat w nasze możliwości yy, janitor.
Wierzysz? Alien musisz?
Dobra, okej. No powiem ci, że chyba nam idzie lepiej.
Tak nie jest nawet źle.
No nie jest. To prawie. Je, no i piękna
A,
Okej, coś
pszczoła.
wygrali, udało im się.
zrobiliśmy.
Piękna pszczoła.
No udało im się.
Kurczę.
Janitor, dobrze. No może jeszcze coś nadrabimy, słuchaj.
Dobrze, z was janitorzy.
Ojejku, szaleństwo.
Szaleństwo bar, tu nam też ostatnio nie szło źle, tak szczerze.
Dobra, to robimy to samo. Dół, góra, wiesz o co chodzi. Załatwmy ich po naszemu, prawda, tutaj. Dobra, i teraz patrz. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk.
Pyk, pyk.
Pyk, pyk.
Myślę, że to mamy, myślę, że to mamy, myślę, że to mamy.
O nie, te
Jest!
Jest!
Dobrze.
Tak jest!
ostatnie cztery co wziąłeś.
O!
Co?
No, ale też dostają, spokojnie.
O! <clears throat>
Loot grab, okej.
Dobra, ludgra.
Dobra.
Ostatnia, to, to jest już i koniec.
Okay. Muszę od dołu wskoczyć w ten teleport?
Nie. Tak, tak, tak. Od dołu on jest.
Żeby to działało, dobra, okej.
Dokładnie tak.
Dobrze, okej, bierzemy, bierzemy.
O, ja sobie tutaj poczekam.
Tutaj, gdzie, gdzie są takie ząbki, nie? To możesz sobie...
Ja ich blokuję.
O, właśnie.
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Dobrze, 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 dobrze.
Łapmy, łapmy wszystko.
Dobra, bierz to, bierz to.
Biorę, biorę, biorę moje, moje, moje.
Dobra, tutaj ładnie.
Dobra, tutaj zbieramy, zbieramy tak samo.
Okej, mamy to.
Dobrze. Tutaj, tutaj tak samo zbieramy.
Pięknie, pięknie idzie.
Jest, jest, jest źle.
Dobra, dawaj, dawaj, trzeba będzie już ładować pomału.
Znaczy jest dobrze.
Musimy ładować, bo oni mają. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dobra.
Dobra, Admirosie, odkładamy, odkładamy.
O chuj.
Zbieraj i ładuj, zbieraj i ładuj, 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 odkładaj już. Dobra,
Dobrze.
Mogę wam...
ja jeszcze idę podłapać.
Ładuję, ładuję, ładuję. Też idę jeszcze trochę.
O Jezu, kradłem? Dobra.
Do...
O,
Za, zablokuję go.
O nie!
ładuj, ładuj, ładuj.
Jest!
O nie, bo sami pili.
Nie!
Jest, ta jest.
Ale kurde!
Dobrze.
Ale dobra, to
Zablokowałem.
Ukradłem, gdyby tam alien nie wskoczył.
jest Godgun.
Tak jest.
Godgun. Godgun jest zajebistą gierką.
Ach.
Ulubiona moja chyba.
Moi kochani widzowie, przepraszam, że tak dotykam często nos, ale jestem przeziębiony i mam y, po prostu kran.
Ale kłamie.
Dobra, zobaczmy. Hardcore stabilizer. Y, no pewnie, że tak.
Stabilizer.
<laughs> Ale im dokopiemy teraz.
Mm, dobrze.
Patrz. Godgun. Cwaniaczki.
Rozdzielić się.
Tak, tak, trzeba się rozdzielić.
Easy.
Okej. <clears throat> Pierwszy strzał za nami.
No.
Okej. Ładnie, ładnie. Dobra.
O.
Mhm.
Teraz patrz. Szybka akcja. Tak jest.
I pięknie.
Mamy to. Mamy to.
No niestety.
No i dupa.
Ze
O!
Pięknie.
Nie dało się.
stabilizerem nie szło tego ugrać.
No, to
Ale
Ajajajajaj.
prawda.
wyścig, myślę, że się uda.
Stabilizer robi robotę.
Tak, wyścig jest nasz. Tylko weź mi nie otwieraj tego boosta.
Yy, nie wiem, czy wiecie, ale na wyścigu praktycznie nie podskoczycie tak wysoko.
Dobra. Oj!
<laughs>
Czekaj, nie stój na mnie, nie stój na mnie, nie stój na mnie.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, mamy to.
No, stabilizer.
Oj chuj.
Nie widziałem, kamera, kamera mi przeszkodziła.
Dawaj, ogarniesz to, mordo.
Dobra. Postaram się, dobra, jest okej, ale i tak mamy
A to już nie, nie ma znaczenia.
O, no i tyle.
pięć punktów. Mamy pięć, jest easy, easy, tak.
Okej, aha, oni są zero, dobra.
Tak, tak, tak.
To... Ale nam brakuje jednego punkcika tylko.
Za piętro. No dobra, chociaż honorowo do
No to...
Ale stabilizer,
siedemdziesięciu zróbmy.
Tak, postarajmy się.
ale stabilizer nam wywala, co?
No, strasznie.
To może być ciężkie, ale myślę, że do zrobienia.
Dobra.
Nie!
I...
Yeah!
Wow.
Tak jest!
Co to
Fuck
Jakie
było?
you!
Ale comeback!
wepchnął.
Ale comeback śliczny.
Dobrze, wiemy to.
Wroga twarz, no nie, tryb na farta.
Ten stabilizer całkowicie jest taki overpowered w trybie, w trybie teamowym.
Jest totalnie mocny. Na teamowych tym bardziej.
Dobrze. O to chodzi. Ładnie.
No pierwszy byłem!
Mamy go, mamy go, mamy go! Tak jest!
Kurna, nie wierzę.
Jest, stary!
Jak się
Uuu.
Serio?
stabilizer... No nie, stabilizer się nie skończył.
Nie!
Jak się stabilizer nie skończy?
Czekaj. A!
O nie, nie skończył się stabilizer.
Na hopsie, na hopsie może być...
Na hopsie może być ciekawie.
Tak, nie lekceważmy przeciwnika oczywiście.
Ja nie, ja nie kumam tego hopsa za dobrze, więc tu nie wiem, jak to
Wiesz co, tutaj musisz
Dobra.
pójdzie.
podskoczyć i zrobić wsad.
Dobrze, okej, ogarnijmy.
Tak jest.
Dobra, biegniemy po to.
Twoja?
Dobra.
Biegnij, biegnij, biegnij.
O!
Dobra, oj.
Przestrzelone, okej.
A nie ma.
Dobra, mają
O kurde,
Dobra, mam to.
to, a ja to szybko
wrzucili.
Dobra, spróbuj.
zgarnę.
Jest, nice.
Pociek zgarnąłem! No, no, dawaj, jest, podskocz, pie...
O chuj.
Taka okazja.
Aaaa!
No nie!
Oj.
Kurde.
Dawaj, podskakuj i wrzut.
To teraz ty masz.
Dobra, yy, już biegnę.
Eee, o nie, oni mają...
O nie, w drugą stronę, Admiros!
Dawaj, podskocz.
Którą jestem sobą?
Jest, jest.
Kurwa!
O, ja pierdzielę!
Nie! Musimy to mieć!
Dobrze?
No nie!
Musimy to mieć!
Jeszcze jeden rzut! Dawaj!
Dawaj, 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 dawaj! Jest!
A, nie!
<laughs> Uuu.
Kurwy!
O.
Oszukali, oszukali.
Ale wow, Tomek, pełen szacunek ode mnie.
Brawo. <laughs>
Em, za to rozpierdalanie ci gry przez cały czas, chociaż coś na koniec, nie?
Wow. Ale to było świetne. Moi kochani, oczywiście, jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie dać znać w komentarzu lub oceną filmu.
Brawo, chłopaki.
My się teraz z wami żegnamy. Trzymajcie się i do następnego. Dzięki, chłopaki. Było mega.
Dzięki, cześć.
Na razie, cześć.